Długa podróż małego domu. Został wyprodukowany w Estonii, przyjechał do Hanoweru w północnych Niemczech, trafił na podwórko budynku komunalnego. Transport kosztował dziesięć tysięcy euro. Ustawiono tu już cztery takie minidomy. W jednym z nich mieszka bankier Daniel Weiss.
Und auch festgestellt habe, dass ich mich in den kleinen Räumen eigentlich wohler fühle.
Tak naprawdę czuję się bardziej komfortowo w mniejszych przestrzeniach i tutaj to znajduję.
Und sozusagen das hier zu finden, war eher so ein Thema, ich bin halt ein Stadtmensch und ich lebe halt gerne in der Stadt.
Jestem mieszczuchem, ale w mieście nie było takich projektów.
Und das Problem, was so bisher war,
Mini pralka i trzydzieści metrów kwadratowych, z których każdy centymetr jest wykorzystany, wyrafinowany minimalizm. Zainteresowanie w przypadku tego mieszkania było ogromne, zgłosiło się aż sto pięćdziesiąt osób.
einmal die, die teuren Immobilienpreise und dann noch jetzt nochmal die Zinsentwicklung.
Ceny nieruchomości są bardzo wysokie, do tego dochodzą wysokie stopy procentowe.
Du hast eigentlich, sag mal, selbst Gutverdiener haben es mittlerweile, glaube ich, schwer, sich in dem aktuellen Umfeld ein Haus zu leisten.
Teraz nawet dobrze zarabiającym osobom trudno pozwolić sobie na normalny dom. Przez długi czas osoby pracujące stać było na takie domki jednorodzinne, ale w ciągu ostatnich dziesięciu lat ceny wzrosły dwukrotnie do czterystu tysięcy euro i więcej. Małe domy powstają w warsztacie stolarskim, a nie na placu budowy. Kiedy są gotowe, jadą do klientów. Osiedla takich domków powstają w całych Niemczech. Mini domy są bardziej ekologiczne, bo zajmują mało miejsca. Jednak w większości przypadków władze lokalne zezwalają na ich stawianie tylko na polach kempingowych. Wiele rad miejskich nie uznaje tego typu konstrukcji za budynek mieszkalny. To irytuje producentów i właścicieli.
Mensch, so ein kleines Haus, warum auch nicht, geht doch immer.
To po prostu mały dom, to zawsze powinno działać.
Äh, obwohl es auf Rädern steht oder nicht auf Rädern steht, das ist egal.
Niezależnie czy jest na kółkach czy nie, to nie ma znaczenia.
Wir bauen es auch ohne Räder oder mit Räder.
Budujemy je z kołami lub bez. Po co na siłę zachowywać ten wiejski charakter, narzucając czerwone dachy lub zielone dachy lub cokolwiek?
Wieso muss ich darauf pochen, dass dieses, dass dieses äh, Dorfgestaltung rote Dächer, grüne Dächer oder was das Land so vorgibt?
To kompletny nonsens. Niemal w całych Niemczech brakuje mieszkań, tylko w ubiegłym roku do kraju przybyło ponad milion uchodźców, a to zwiększa presję na rynek mieszkaniowy. W tym samym czasie zwiększa się ilość zamówień na minidomy. Tak jak tutaj, w firmie we wschodnich Niemczech. Teraz jest tu produkowanych sześć domów, z których cztery przeznaczone są dla rodzin uchodźców.
Geht nach Neustadt-Holstein.
Ten jedzie do Neustadt w Holsztynie.
Da sind hier noch vier andere, also die gehen zu viert dann auf Reisen.
Tutaj są jeszcze cztery, te będą razem. Na razie będą używane przez ukraińskich uchodźców, a kiedy to się skończy i uchodźcy wrócą do swoich domów, wtedy, jak sądzę, będą używane przez urlopowiczów.
Da werden ukrainische Flüchtlinge erstmal untergebracht. Und wenn das dann mal beendet ist mit den Flüchtlingen und die wieder nach Hause gehen, dann soll das, denke ich mal, für Urlauber genutzt werden.
Tutaj uchodźcy z Ukrainy właśnie się wprowadzili. Szef lokalnej agencji pomocy społecznej opiekuje się ukraińskimi rodzinami. Aplikacja z tłumaczeniem głosowym pomaga w komunikacji.
Я записала свого сина до школи, йому там дуже-дуже подобається.
Zapisałam syna do szkoły, podoba mu się tam.
Ja, die Situation ist sehr angespannt.
Sytuacja jest napięta.
Es gibt auf dem freien Wohnungsmarkt kaum noch Wohnungen.
Mieszkań na wolnym rynku już prawie w ogóle nie ma. Kupiliśmy te domy ze szlachetnych pobudek.
Aus gutem Grund haben wir natürlich diese Häuser beschafft.
Z drugiej strony nie możemy kupić nowego domu dla każdego uchodźcy.
Andererseits können wir natürlich auch nicht für jeden Flüchtling, der kommt, ein neues Haus anschaffen.
To się nie uda.
Das geht natürlich
Gmina zapłaciła za ten dom dziewięćdziesiąt tysięcy euro. Zamieszkały w nim cztery osoby. Jana Pleszak z mężem i synem oraz ich szwagierka. Jest ciasno, ale są szczęśliwi, mogąc tu mieszkać. Musieli opuścić swoje niewielkie gospodarstwo w Ukrainie. Jana pracowała jako menadżer kultury. Mieszkali na wsi niedaleko Mariupola. Rosyjski ostrzał się zbliżał, a rosyjska administracja wojskowa już kontrolowała ten teren.
Наше життя було щасливим.
Dobrze nam się żyło. Nie mieliśmy pojęcia, jak bardzo byliśmy szczęśliwi i bogaci, aż do dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy do naszego miasta przyszła wojna.
Ми навіть не уявляли, які ми щасливі, багаті люди до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли прийшла у наш дім війна.
Pierwsze, co zobaczyliśmy, to kolumny rosyjskich pojazdów wojskowych i żołnierzy z karabinami maszynowymi.
Першими ми побачили колони російської техніки, військових з автоматами.
Bardzo się baliśmy. Wraz z dziećmi ukryliśmy się w piwnicy, razem z małymi dziećmi z sąsiedztwa.
Було дуже страшно. Ми з дітьми сиділи у підвалі.
Teraz są bezpieczni. Jana potrafi sobie wyobrazić, że będzie musiała mieszkać tu przez dłuższy czas, ale marzy o tym, by jak najszybciej móc wrócić do Ukrainy.